W dzisiejszym odcinku pogadamy o żarełku i napojach, sprawdzimy, jak działają eliksiry i oleje, porównamy broje i zbroje, a także sprawdzimy, ile możemy znieść. Siemanko kochani, z tej strony Irokami. W dzisiejszym odcinku pogadanka o itemkach w New Worlds, czyli przedmioty, jakie spotkamy w grze. Napiszcie w komentarzu, czy czekacie na grę i jak wam podoba się seria. A teraz lecimy. W przedostatnim odcinku opowiadałem o klasach i atrybutach postaci, gdzie wspominałem tam również o broniach, a w ostatnim odcinku mówiłem o craftingu i ogólnie o profesjach. Idąc naturalnie, teraz opowiem wam, jak wygląda system itemizacji. Żywność i napoje. Bez tego ani rusz. Jedzonko zapewni nam powolną, bo powolną, ale regenerację zdrowia przez dłuższy okres czasu. Co ważne, możemy sobie wszamać miskę ryżu nawet podczas walki. Będzie to działało znacznie słabiej niż w spokojnym miejscu, ale będziemy mieli za to stały wzrost HP, a nawet różne premie do statystyk. Co więcej, im lepiej przygotowane żarełko, tym większy wzrost i premie, więc polecam wam zainteresować się profesją kucharza. Eliksiry i nalewki, czyli magiczne małpeczki. Eliksiry odpowiadają stricte za magiczne efekty, które działają kilkanaście minut i dają nam na przykład odporność na różne żywioły. Nalewki z kolei działają instantowo, czyli od razu po wypiciu. Są to typowe, znane z gier mikstury odnawiające życie bądź manę. W grze znajdziemy także znane z Wiedźmina oleje na broń i tak jak Geralt będziemy mogli sporządzać je w każdym obozie, jaki postawimy w terenie. Powłoki na broń dają głównie premię do obrażeń wrogom konkretnego typu bądź gatunku. Przykładowo, olej przeciwko nieumarłym będzie zadawało więcej obrażeń nieumarłym, co wpływa na naszą skuteczność. Wyposażenie. Z wyposażenia mamy broń i zbroję, o których już troszkę wspomniałem w filmie o klasach. Teraz wspomnę o ich stopniowaniu, czyli podziału na użyteczność. Itemy dzielimy na zwykłą, czyli taką, która nie daje nam żadnych dodatkowych efektów i odznacza się kolorem szarym. Niezwykłą z jednym magicznym efektem jest to zielone tło, rzadką z dwoma profitami jest to kolor niebieski, epicki z trzema magicznymi efektami i odznacza się kolorem fioletowym. I ostatni z nich są to przedmioty legendarne. Tu sprawa nieco się komplikuje i bardziej opowiem o nich w dalszej części filmu. Ważną cechą przedmiotów, o których muszę wam jeszcze wspomnieć, są to gniazda na klejnoty. Do każdego gniazda możemy wsadzić kamyk i wiadomo, im lepszy jest on jakości, tym lepsze da efekty. I tutaj polecam zaprzyjaźnić się z profesją jubilera. Trzeba pamiętać, że raz włożonego kamienia już nie będzie można usunąć, a co najwyżej wymienić na jakiś inny.
Klejnociki wzmacniają co najwyżej jedną naszą główną cechę. Bity od klejnotów są różne w zależności, gdzie je umieścimy. W broni dostaniemy na przykład dodatkowe obrażenie od ognia, a w pancerzu z kolei większą ochronę od zimna lub też większy udźwig postaci. Skoro mowa o klejnotach i to, że mamy w grze profesję jubilerów, to nie może zabraknąć różnego rodzaju biżuterii typu pierścionki, naszyjniki czy kolczyki. Co ważne, mamy też plecaki zwiększające maksymalną wagę przedmiotów, które możemy nieść w ekwipunku. Przedmioty te posiadają również własny zestaw profitów. A także każda z biżuterii, jak wszystkie przedmioty, ma stopniowanie, o którym już wcześniej wspomniałem. Klejnot, z którego została stworzona biżuteria, jest już stała i nie da się jej w żaden sposób wymienić. Chwilę temu wspominałem o broniach i opancerzeniu legendarnym. Ekwipunek ten charakteryzuje się pomarańczowym tłem i co ważne, ma swoją własną, unikalną nazwę. Taka broń czy zbroja ma stałe, niezmienne profity, ba, może mieć nawet już od razu włożony klejnot. Przedmioty tego typu możemy znaleźć na każdym poziomie, więc życzę Wam cholernego szczęścia. Udźwig. Wcześniej wspominałem o udźwigu. To jest jeden z ciekawszych systemów, z jakim spotkałem się w MMO. Każdy przedmiot, jaki mamy na sobie, jak i w plecaku, posiada swoją własną wagę. Ciężar przedmiotu, który mamy wyekwipowany, wpływa znacząco na nasz styl gry. Wyróżniamy trzy stany ciężaru, które możemy unieść, a także trzy kategorie pancerzy. Są to kolejno pancerze lekkie, średnie i ciężkie. Noszenie całego lekkiego pancerza wpłynie pozytywnie na naszą mobilność i uniki. Dodatkowo dadzą nam więcej odporności na żywioły. Pancerze średniej ciężkości z kolei sprawią, że będziemy się poruszać w miarę normalnie, nie za wolno, nie za szybko i dadzą nam odporność na ataki fizyczne. Pancerze ciężkie z kolei zmieniają nas w prawdziwą fortecę, która jest co prawda niesamowicie wolna, ale bardzo ciężko się przebić przez obronę. Noszenie tego typu zbroi da nam największą odporność na ataki fizyczne. Najfajniejsze w tym systemie jest to, że możemy łączyć różnego typu ciężaru pancerza, czyli możemy stworzyć dowolny build postaci, jaki chcemy. Na przykład, jeżeli chcemy twardą zbroję i lekkie buciki do biegania, to no problemo. Za takie rozwiązania są nawet przewidziane dodatkowe bonusy. Na dziś to wszystko o przedmiotach. Pamiętajcie, aby dać znać w komentarzu, jak wam się podoba seria i czy czekacie na grę. Ja też się z wami żegnam i zachęcam do obejrzenia mojego poprzedniego filmu, którego karta właśnie się wyświetla. Życzę wam miłego dzionka bądź nocki. Bajo!